Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku Zagrajmy w German Street Racing i kontynuujemy sobie nasze postępy w karierze. Wchodzimy na nasz profil. Kariera. Co my tu mamy? Tak jak było w ostatnim... Muszę przyciszyć sobie muzykę, bo te basy mi napierdzielają. Nie wiem czemu tak. Teraz dopiero. Dobra, tu mam wszystko podłączone. Jak widzicie, mój ulubiony tor, tak jak wspominałem. Dzisiaj nagrywam sam, bo jest aktualnie godzina 10. 10:04. Trochę nie jestem niewyspany. Miałem dzisiaj załatwić jedną sprawę, ale jednak okazało się, że jutro mogę ją dopiero załatwić. No i tak, tutaj będziemy mieli kręte drogi, wymagająca trasa. Jeszcze po zewnętrznej nas ustawili. Wow, jaki slalom. Oh shit, za to właśnie lubiłem tą trasę. Ajajajajaj. Nie zaliczyło mi checkpointa, dlaczego? Dopiero teraz. Fuck. Dobrze jest. Ile? 4 okrążenia. Ja pierdzielę, przecież ja tu się zabiję z nimi. <laughs> O Boże, ja już to widzę, jak to będzie wyglądało tutaj. O Boże, ale zrobili... Ja! Fuck me. Kurde, tutaj na tych nawrotach trochę tracę za daleko. Ło, i się z nimi minąłem. O, z tym też, dobrze. Jest dobrze. O, teraz perfekt. Nitro na starcie. Wykorzystaj, jadą z powrotem. Ten jeden już nawrócił tak szybko, a tamci co? Co się tutaj dzieje? Ja pierdzielę. Mam ładną przewagę. Co oni wszyscy się zablokowali na jednym skrzyżowaniu? No. O Boże. Jesus Christ. Dobra, jedziemy tutaj. Może się zderzą. Ten co będzie jechał. My to jakoś ominiemy. Nie, oczywiście w nas musiał przepierdzielić. Ten też. Kurde, czemu checkpointa mi... Fuck. Spierdzielaj, gnoju. Jaki cel? Yeah, wygrany wyścig. Ale było ciężko. Tutaj miałem na koniec już stracha.
Z tym wyścigiem, a tu co? Na prostej? Na prostej. Nie, znowu leci. Chociaż i tak lepiej poszedł. A tu co? A, to jest ten zjazd na pole kampingowe czegoś tam. To jeszcze lepiej. A, zaliczyło mi punkt kontrolny, dobra, bo myślałem, że mi nie zaliczyło. O, ten jak kulturalnie, kurde, jedzie prawym pasem. Tu też 4 okrążenia. Kurde, tutaj ten fotoradar. Wow, shit! Ale żem zarąbał od niego. Dobra, bo ci jadą z tyłu, jeden nas dogania. A ja źle to przejechałem. Ale nadal jesteśmy na prowadzeniu, chociaż mamy przewagę tylko 2 sekundami. Więc to nie jest też zbyt dobry wynik. Kurde, nitro mi nie wbija. Ci jadą jak chcą. Pojedziemy sobie tędy. Oh my god, co tu się dzieje? Fotoradar rozwalili. Dobrze zrobili. Chłopaki. Dobrze, dobrze zrobili. Jest git. Będziemy mieli wyścigi miejskie. Wow, shit. Motherfucker. I jedziemy na metę. Wow. Yeah, wygrany wyścig. Pięknie, aż dupa mięknie. Zostały nam 2 wyścigi miejskie. Moje dwa ulubione wyścigi po całej tej trasie. Trochę sobie tutaj nie przypominam tej trasy, ale dobra, już mniej więcej wiem. Tutaj chyba nie da się wypaść do wody, bo te barierki, chociaż to na początku to nie wiem, czy one są niezniszczalne, czy zniszczalne. Ale ładną tutaj mamy proste, żeby przygrzać. To Audi to mamy chyba już na full stuningowane, nie wiem. Piękne, delikatne zakręty, patrzcie na te widoki, to mi uroczyło, ta trasa mi uroczyła w grze. Piękne, ostre zakręty. Niektóre łagodne. O nie, tutaj już wjeżdżamy na ten slalom. Wow, było blisko. Tutaj umiejętności lekko driftujące. Widzę, że tam z tyłu nas powoli zaczyna doganiać. Tutaj to kurde. Ścinamy. Jedziemy.
Zawsze coś tam nitra dostaniemy za skok kaskaderski. Gdzie tam? Za ominięcie. Dobra. Ta będzie pod górkę. Nie, most. A, pamiętam ten most, no tak. I grzejemy ładnie. Przewagę mamy no 5-sekundową, nieźle. Więc ładnie grzejemy. Wow, yeah! To mi się podoba. Dość spora nawet, długa ta trasa. 3 okrążenia. Ale to mi się tak wydaje, bo te trasy jednak, one mają jednakową prawie tą długość. O, a tego już... A, było, no, przypominam sobie ten głaz. O kurde. Tutaj można było zeskoczyć. Ja nie wiem, czy właśnie nie zeskakiwałem. O, właśnie. Ja nie wiem, czy nie tak oszukiwałem w tej grze. No, przypominam sobie, tak, to jest ta gra. O, tutaj ten skrócik. Teraz to już tą grę sobie przypominam. Kurde, stare dobre czasy w dzieciństwie. Ja się tu nagrałem, na tym torze wyjeździłem, to masakra. O Boże. Ale to był ten klimat, widzicie, tekstury nie powalają, ale jednak człowiek chce wrócić do tej gry. Nie wiem czemu, tutaj fabuły nie ma, ale też ta gra jakoś mnie ciągła, no. Dość długie poszukiwania mam do niej. Jakieś tygodniowe poszukiwania, ale w końcu znalazłem. Kurde, łe, łe, łe. Dzisiaj zamówiłem Rivalsa, więc niedługo powinien się pojawić na kanale w wakacje. Może nie na początku, ale gdzieś tak w połowie wakacji powinna się seria pojawić. Albo pod koniec pierwszego miesiąca. Muszę się za tego Dirta zawziąć. Nagram ten odcinek, biorę się za Dirta. Bo to jednak miałem kłaść na niego nacisk, a ja teraz na GSR-a kładę ze względu właśnie na ten tor. Oh yeah. Będzie wyskok? No, kiedy będzie? Oh yeah. Jak się zawdupie w coś, to będzie. Oh yeah. Sweet, piękne zjazdy, piękne widoki. Kurde, ten fotoradar, ale nie, on jest zabezpieczony tym. Tak to można by było go tutaj... Oh yeah.
O i co tu się kuźwa dzieje? Ja zawsze ten... Nigdy nie przejechałem tej trasy normalnie, tak jak powinno być. Zawsze full prosto. Tylko właśnie te głazy są na końcu. I tego nie da się przeskoczyć. Kurde, nitra mi nie nazbierało. No szkoda, szkoda. To jest pierwszy wyścig, tak? Pierwszy miejski. Jeszcze został nam jeden. I będzie moja druga ulubiona trasa z tej gry. Zresztą zobaczycie jeszcze w tym odcinku. Zrobimy sobie tam dragi. Będziemy mieli gotowe. Oj. Tutaj wymagający jest ten tor. Tutaj zwłaszcza na tych. Pięknie pokonujemy. Dobra. I grzejemy pod górkę. O, myślałem, że będzie katastrofa. Ale jednak nie. Oczywiście my nie wylecimy za te barierki, bo tu są raczej... Chyba tak, raczej są te... Chociaż niewidzialne ściany. Chociaż nie wiem. Bo w niektórych miejscach nieraz wypadłem w tej grze. Tam, gdzie nie powinienem. Paweł Jumper. O, już zmieściłem się. Uwaga, spierdalać! Drift, boczkiem, boczkiem. Turbo. O, był perfect drift. Dopóki nie spotkałem się z tym pierwszym samochodem. O, jak pięknie. No prawie pięknie, gdybym nie uderzył w te głazy. I meta? Czy jeszcze jeden checkpoint? Tutaj meta. Oh yeah. Odblokowano Barracuda. Patrzcie, leci na luzie. Nie wiem, czy jest sens jechać tą Barracudą. Nie chcę guarny. Gdzie jest mój... Jak się nazywał ten? O, Razor. Mam go podtuningowanego dość dobrze. Chyba już na V-Maxie. Kurde, tu już się pojawiają, widzicie, te lepsze autka. Niestety ja jeszcze nie mam dostępu. Barracuda tu nie jedzie. O kurde, będzie ciężko, coś czuję. Już tamten mi odjeżdża. O kurde, ta będzie trzeba wjeżdżać po tym slalomie na górę, co zeskakiwałem. O shit, ty gnoju.
No, myślałem, że się nie zmieści. O, tutaj ten znak myślałem, że nie da się zniszczyć. Ale jednak. Kurde. No, ciężko będzie tu. O Boże, dobra. Spierdzielam od nich. Tutaj ten fotoradar. Zniszczyłem go chociaż? Będzie tam. Wow, ale turbo. Nie zniszczyłem fotoradaru. Tak jak mówiłem, jest zabezpieczony. O Boże. A wykręcaj. Shit, niedobrze, niedobrze się robi. Co za debil. Dobra, trzeba gnać za nimi. Za nim, o, dokładnie. Powoli go do niego ganiam. Jaki debil, ciota. Zajeżdża drogę. Ciota. Dobra, odjechaliśmy go trochę. No tak pięknie szło. On mi już dogania, słyszę go. Jest tuż za mną. Jak ja ten wyścig wygram tym autem, to będzie cud. Trzeba pomyśleć nad tuningiem jakiegoś auta. No ale co, no teraz to Guarana została. <coughs> Można by było ją podtuningować. Bo ja nie wiem, czy w wyścigach dragach na tym nowym torze, co się nam odblokuje, trasie, nie wiem, czy będzie co dawało Audi, bo już tu widzicie, wchodzi to na wysoki poziom ta gra. Już coraz lepsze samochody. To już nie ESR, że pokonam. Fuck, źle pojechałem. No, więcej was matka nie miała, że pojechałem jednym samochodem, wszystkie wyścigi pokonałem. No, zawieź się jeszcze, kur... Tego jeszcze brakowało. Trochę oszukuję, ale to nic.
O to chodzi. Nie oszukujesz, nie wygrywasz. <laughs> Nie no, żartuję tutaj, wiecie, w grze trochę sobie muszę oszukać, bo widzicie, ja takich zdolności zbytnich nie mam do wyścigu. Nie nadaję się do wyścigu. Ja widzę przewagę robił, ładną. W realu to ja, no, nie oszukuję, nie, wcale, nie, serio, naprawdę. Dobra, wyciągnie? Nie wyciągnie. 286 VMAX. Trzeba by było guaranę czy co. Nie guarany, tylko ten z tych nowszych. O, tutaj widzieliście słupek w powietrzu. Tutaj tędy pojadę, bo tam te skoki trochę to się jednak mi się wydaje, że się traci. No w dupę! Perfect drift. Ten ciota musiał jechać oczywiście, jak zwykle. Nie... Te barierki to się dziś kantym go zawadzasz i... O, ten wleciał, przeleciał przez tekstury. Jeszcze lepiej. Passat jeździ, ja pierdzielę. O, Volvo. Jak mi wyjedzie coś za zakrętu, jak przypierdzielę, to będzie nieźle. Drugie okrążenie. No, nie jest łatwo. Jak na razie powiem wam, że zdobyłem tą przewagę, ale... No, nie jest łatwo. Naprawdę. Tamten widzę, że coraz z każdymi metrami się zbliża do mnie. Nitra się nie opłaca brać. No, w dupę! Widzieliście? W ostatniej chwili się pojawił. Piękna gra. Naprawdę. Zamknij pysk. Kurwa, wszyscy trąbią. No spierdalaj no! Ja pierdzielę. A miało być tak pięknie. Przepraszam was za wulgarne słownictwo, ale... Takiego czegoś najbardziej nie znoszę w grach. Zresztą chyba tego nikt nie lubi. Dobra, przyjemy pod górkę. Nitro ładnie. Tutaj już VMAX osiągamy. Nie opłaca się skorzystać z nitra. Prawie VMAX osiągnąłem bez nitra. Dobra, ja mam trąbię.
Wow, a prawie, prawie tak było pięknie. Tak ładnie wchodziłem w zakręty. Jednak no tu jest ostrzej. Dalej. Oj. Jest gorzej. Bardziej te zakręty slalomy wymagają. Oh, shit. Yeah, wygrana. Myślałem, że gra mi się zawiesiła. Lipsk. Jak widzicie, tor w Lipsku. To jest moja druga ulubiona trasa w tej grze. Tamta jest bardziej wcześniej co jechałem. Która jednak jest trochę wymagająca i jest, jak to, no, zmiękła. Dobra, zobaczymy, jak to pójdzie w Lipsku. O kurde, spaliłem. Chociaż. Myślałem, że będzie gorzej. Na tych dragach szybko można. My tu mamy ogólne staty, 9000. Ale chodzi mi, ile jest? Nie piszę, ile kasy dostajemy za dany wyścig. O nie. Kurde, z tym to już będzie ciężko. Nawet nie. Ale też łatwo nie było. A tam pisze chyba 650 euro. Za te wyścigi dostajemy. Jakie my tu mamy samochody? Sparski, ty nie chcę Spice'a. Baracuda, wejdź do garażu. Ło, ale podtuningowaliśmy. Przyspieszenie. Ja staję na przyspieszenie prędkość. VMAX. Ile prędkość maksymalna? 514? O kurde. Ale tutaj na torze weźmiemy, opuścimy do... O, dobra, nie będzie tak. Czy mamy wszystko już na 5? O kurde. Czyli co, samochód już mamy w 100% podtuningowany. O, jeszcze sobie barwy zmienię. A pojedziemy sobie jeden wyścig drift jeszcze. Przetestuję sobie ten samochód, tak na szybko. Czemu te samochody się tak zsuwają?
Uuuuhu, co tu się dzieje? Kuźwa! Wszyscy na mnie się musieli oprzeć. Jednak chyba postawię na przyspieszenie w nim. Bo coś ten wyścig słabo widzę. Debile, kurde. I tego nie mogę wyprzedzić. To jest najgorsze. A jak go wyprzedzam, to on zaraz wykorzystuje to, że oni na mnie się opierają. Kurde, no widzicie? Co oni tu robią? I ja w ten sposób zostałem ostatni, a byłem pierwszy. Albo mam inną taktykę. Mam pomysł. Spierda. Kurde, czemu oni takie same manewry robią jak ja? Debilu, spierdzielaj. No mówię, banda idiotów. No ja pierdolę. Nie, to trzeba zrobić inaczej. Zrobimy przyspieszenie i manewry. Chuj, będzie mniejsza prędkość. O, to wezmę tak. Tak, żeby 300 osiągnęło, to nie tu. To jeszcze trochę. Kurwa, ale ja bym to musiał zmniejszać i zmniejszać. Chuj. Kosztem manewru weźmiemy. Dobra. Niech będzie. Konfiguracja naszego wozu. Zobaczmy jak teraz. O, od razu inaczej. Lepsze to jest przyspieszenie. Tylko jeszcze, żeby oni tutaj na mnie nie wjeżdżali, to będzie dobrze, bo ten tor jest ciasny. I oni nie mają się na kim oprzeć. O, teraz jest pięknie. Pięknie pojechali. Ja sobie przewagę nawet teraz robię trochę. Pięknie, aż dupa mięknie.
Trzeba uważać tutaj na nich, bo oni tutaj jak mogą wlecieć we mnie, to będzie pozamiatane 4 okrążenia. Te punkty. Ja nie wiem, czemu ten wyścig został nazwany wyścigiem ten drift. Kurde, tu zmaściłem trochę. Wjeżdżamy do punktu, mamy zawracać. To jest wyścig drift, no ja pierdzielę. A drift wykonujemy na samym końcu tylko. Chyba że na tym zakręcie. Ale to jedynie na tym torze pasuje. Co za ciota! No jak tu nie ma czasu na drift, bo nikt nie driftuje, a jakbym driftował, to by mnie dogonili. Oh shit, się porobiło. Oj. A, kurde. No Trazor jedzie szybciej ode mnie. Ostatnie okrążenie. Z tym, żeby się teraz nie zderzyć. Jakiś energy drink reklamujemy tutaj. Żeby we mnie nie wjechał. No. No. Słaby który. To by nie miał życia przez resztę wyścigu. Jest, wygrana. Dobra, tak więc komentujcie.